Mój ulubiony, ulubiony sernik. Naprawdę. Szczerze powiem, taki trochę nowojorski, trochę nie nowojorski, taki szmegerege, a i bez rodzynek. Można se posypać, ale to... no nie wiem. Obudziłem się dzisiaj rano i pomyślałem, ha, zrobię serniczek. <laughs> Serników jest wiele. Masa, bo to y, twarogowa masa. <laughs> Ale zrobię mój taki ulubiony. Robiłem tych serników chyba z tysiąc, to będzie tysiąc pierwszy. W kuchni się mówi, że pierwsze tysiąc się nie udaje, to zobaczymy, co będzie teraz. Proste, ale długo się robi. <laughs> I to jest najgorsze. Także do dzieła. Najsam wpierw podstawa, czyli fundament sernika. Bardzo proste, bo trudnych nie umiem, czyli herbatniki ze masłem. <laughs> Mam tu herbatniki i mam masło. Tu mam takie urządzenie miksujące i daję tutaj tak. dwieście gramów herbatników i pięćdziesiąt gramów masła. <laughs> Wiadomo, to się nie mieści tak od razu, więc to trzeba tak pokruszyć. To ważne, żeby tej folijki nie dawać, bo to się długo żuje. I pięćdziesiąt gramów miękkiego masła. Te masło w ogóle do mnie nie pasuje, bo ja jestem twardy, a masło jest miękkie. <laughs> Ale jestem śmieszny. Jak to zawsze powtarzam, to musi wleść. Jak bułka tarta, ale jest troszkę lepsze. Taką foremkę, keksówkę wykładam papierem, daję ten spód i o tak o przyciskam go. Dajemy do lodówki, żeby to się stężyło. Teraz będzie trudniej. Trudniej znaczy. Biała czekolada. Tu mam już trzy, daję tutaj czwartą. Trzeba to na kąpieli wodnej. Pamiętamy, żeby dawać na metalową miskę, bo szklana pęka. Trzeba to rozpuścić z trzystu pięćdziesięcioma gramami masła. I czekamy, aż to się rozpuści. Dużo masła, ale pamiętajcie, że tłuste to yy, smaczniejsze. <laughs> Że ja nie. Do rozpuszczania przydatna jest szpatuła. Może być taka wygięta, temu nic się nie dzieje. Z Mikołajem nie mam tym razem, ale to będzie dobre. Z mojego doświadczenia, jak jest na dwunastym, najlepiej się rozpuszcza. <laughs> O! Mamy tutaj doskonale rozpuszczony tłuszcz z czekoladą. <laughs> Lepsze od tego są tylko ziemniaki z czekoladą. <laughs> Kilogram twarogu takiego z wiaderka, albo zwykłego twarogu, ale trzy razy przymielonego. Z wiaderka łatwiej. Łyżkę mąki ziemniaczanej. To prawie jak kartofle. Cukier wanilinowy. A, dam cały, bo to ja lubię. I łyżkę cukru pudru, bo cukru pudru nigdy za dużo. No i cztery jajka. Mam takie malutkie jajeczka od młodych kurek, więc dam pięć. Wiadomo.
I trzeba to wymieszać. Najlepiej to się robi w mikserze planetarnym, ale nie mam. Jakby ktoś chciał mi dać, to chętnie. No ale jak nie mam, no to na razie będę mieszał sobie tą taką krzywą szpatułką. Wiadomo, jedno z lepszych w tym serniku jest to, że nie ma rodzynek. <laughs> Dobra, tam grudki mogą być. I tak, teraz ja to wszystko muszę upchnąć tu. To nie będzie lekko, no ale spróbujemy. No, trochę mi zostało, no to y, potem se y, to zrobię w tym czymś innym, nie? Albo to na naleśniki, albo coś. O, i pięknie. Trzeba to upiec w kąpieli wodnej, ale że ja wanny nie mam, no to zrobię tak. Folijka aluminiowa. Szczelnie tutaj to. O. Tu mam brytwankę większą. Nie patrzcie. Zużyta, ale dobra. O. I tu wlewam wodę, żeby była kąpiel wodna. Woda tak do połowy, żeby to się nie wlało, ale żeby była para, nie? No, patrzcie, jak się tutaj pluska. O, plu, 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 plu. Tylko kaczuszkę kupić i kąpiel prawdziwa. Do piekarnika sto pięćdziesiąt stopni, góra, dół na sto minut. Albo godzinę czterdzieści. To zależy, kto w czym robi. Zamykam i to najgorsze, trzeba czekać. Ja tak sobie myślę, nie? Ta receptura, którą ją podałem, to jest na dwie brytwanki. Ja nie pamiętałem o tym, ale już wiem. Więc ja ją trochę tam w napisach na dole jest mniejsze, no tak na jedną brytwankę, nie? Nikt nie jest doskonały, oprócz mnie. <laughs> A to wszystko, bo nie mam tego planetarnego, nie? <laughs> Tak wygląda sernik po upieczeniu. Przed upieczeniem wygląda tak samo, bo to nie widać, bo to jest folia. Przez folię nie widać. Ale ja teraz otworzę. On powinien spokojnie sobie wystygnąć przez całą noc, ale yy, czasu nie ma, bo jak to się mówi, myszy harcują. On jest taki, no jest tak delikatniusi, że kurde, muszę poczekać. No i czekamy niestety, na myszy harcują. Na razie nie będę wyjmował, bo to zepsuję i to wszystko w piździec pójdzie. Do, do zobaczenia za chwilę. No i tak to wygląda. Ja już zjadłem, ale jest bardzo delikatny, bardzo słodki. No ja lubię. Bardzo dobry, polecam. Ale spróbujcie i powiedzcie, jak wam tam smakowało. Aha, i jak wam to smakowało, to obserwujcie mnie na I G, F B, F C, K G, B, W P D. Hehehe.